Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj zrobię unpacking oto tej paczuszki. Okej, tu już trochę widzicie. Tak, jest to wszystko tutaj pięknie zapakowane, powiem szczerze. Pięknie. Okej. Więc tak. Tutaj jest y, karma. Jest taka jedna, są takie dwie mniejsze będą. Bardzo fajna karma i zapomniałam powiedzieć, że to, to jest ym, sklep Uszatkowe Rady. Pewnie ją znacie. Już y, kiedyś y, zrobiłam zakupy u niej. I ładna ziarenka. O, patrzcie. Tak wygląda jedna paczuszka. I tu jest y, druga. Druga chyba jest trochę ładniejsza. Z tyłu ma taką y, sieczkę. No ale z przodu y, bardzo ładnie właśnie wygląda. I tu możecie sobie zobaczyć skład. O. Tak, czyli tu mamy dwie właśnie ym, karmy. Y, to jest karma Mixrama dla chomików karłowatych i obysom y, po pięćset gram. Tutaj jedna i tu druga po pięćset gram. Dalej. Wow! E, tutaj są Hamsy takie gryzaczki, yy, łodygi leszczyny z pietruszką, bo jak wiecie, wcześniej yy, mieliśmy z buraczkiem, a teraz z pietruszką yy, do przetestowania dla chomiczków. Jeszcze jedna rzecz, ostatnia. Tu, to jest taka mała. Myślałam, że trochę będzie większa, ale to są z Alpha Spirit, yy, bo wiecie, hmm, Uszatkowa Rada ma teraz pieska, więc też prowadziła rzeczy dla piesków. Alpha Spirit y, o smaku kaczki. Wolf, y, tutaj macie skład. Alpha Spirit. O. Macie skład. No i fajnie. Myślę, że zrobimy też y, teścik. One mają pięćdziesiąt gram. O, pięćdziesiąt gram. I takie właśnie y, mamy. Y, tak naprawdę cztery rzeczy. No ogólnie to też, dlaczego takie dwie? Ponieważ y, nie było kilogramowych, a ja chciałam właśnie takie dwie, żeby y, nam na dłużej y, starczyło. I tu, o, fajnie. I tak, za wszystko zapłaciłam. Y, te przysmaki dla pieska y, kosztowały trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Hamstej gryzaki y, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dwa razy karma Mixerama Zwanger Super trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt osiem groszy. Patrzcie.
O, i razem zapłaciłam czterdzieści siedem złotych i dziewięćdziesiąt sześć groszy. Aha. I tutaj mamy taką słodką naklejkę, nawet nie widziałam. Właśnie tutaj jest Maniek, Bunia, Mimi i Melman. Pięknie, piękna ta naklejka jest. Naprawdę. Dziękuję bardzo za paczuszkę i to jest koniec właśnie, nic już tutaj nie ma. E, więc dziękuję bardzo Uszatkowe Rady. No i tak. E, podsumowując, taka cudna naklejka to jest gratis. Mm. Dwie karmy Mixorama z Wanderzuber, y, takie same Mixorama. Gryzaczki o smaku y, pietruszki i takie smaczki dla łaci z Alfie Spirit o smaku kaczki. Więc dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że taki unpacking Wam się podobał. Y, no i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!